Siema, z tej strony Wiktoria i Anna. Anastazja! A!
Chyba kotek zdradza naszą.
O, tu jesteś.
Kotek cię zdradził.
No chodź. Jak mamy już ze sobą przywitanie, to powiemy, co was dzisiaj czeka. Zaczniemy od wyścigu. Kto otwiera paczkę, też ją testuje. Następnie przetestujemy coś do jedzenia i do picia. Jesteście gotowi?
Trzy, dwa, jeden, start.
Więc cały wyścig polega na tym, że dziewczyny muszą dobiec z tego miejsca po balonik, z balonikiem biegną z powrotem tutaj, gdzie jest paczuszka. W to miejsce odkładają balonik, biorą paczuszkę i kto pierwszy, ten przegrywa. Więc dzisiaj ostatni będą pierwszymi i mają możliwość otwarcia paczki i przetestowania jej jako pierwszej. Więc za momencik startujemy. Rozgrzane? Gotowe? trzy, dwa, jeden, start!
Ja.
Przypominam, jak któraś się zatrzyma, ta odpada z wyścigu.
Ja chyba szedłam tak mocno. Lubię tata. To ja.
No dobra, to niech Wiktoria otwiera paczuszkę i testuje. To możesz od razu otwierać, tylko weźmiemy nożyczki. No możesz otwierać. Wiesz, co tam jest, Anastazja? Wiesz czy nie wiesz?
No wiedziałam.
Wiedziałam.
Pokaż, co tam masz. I dzisiaj robimy test Joy-Conów do Nintendo z AliExpress. Zobaczymy, czy działają tak samo jak oryginalne, które mamy dwie pary.
Ładne kolorki mamy.
I one właśnie kolorkami nas przekonały do siebie. Zobaczymy, czy są identyczne jak odpowiedniki oryginalne. Tak? To za chwilę podłączymy i przetestujemy.
Potrzymasz?
Dobra, to przynieśliśmy już Switcha.
Mogę?
Jakby ktoś się interesował, to mamy wersję tą z O L E D-em.
A to? To? Czy to?
Switcha w wersji O L E D.
Chyba działa.
Zobaczymy, czy to wystarczy włożyć w ten sposób, czy będzie trzeba jakoś się specjalnie podłączyć.
Wyszło komunikat, że jest taki, widzisz?
Że no...
Tak. Działają.
Tylko poczekaj, za, a zobacz, czy jak odłączysz, to dalej one działają. Czy, czy, no Joy-Cony odłączyć, czy działają jako...
Ale co? Działają.
To byśmy musieli przetestować na grze chyba.
Mario Kart.
Albo na tym, żeby ruchy zobaczyć, czy działają prawidłowo.
E, tak, albo Mario, Mario Sonic i będziemy mogli grać w trzy.
Ale w co? W trzy?
Mario Sonic Olimpiada.
No.
Teraz. Na dwa Joy-Cony.
No. No to jak z Lilą byśmy zagrali, to możecie zagrać na dwa Joy-Cony w trójkę. To teraz możemy przetestować szybko Mario Party na, na tym pojedynczym Joy-Conie, żeby jedna i druga miała do testów, dobra?
Kart. Okej, a jakie Mario Party te nowe?
Nie, to jest y, zwykłe, bo tam są ruchome te gry, że się padem robi.
Te? To jest Super Mario Party.
Tak, te. Tylko musimy włożyć grę do środka. Bo my wszystkie gry oprócz Lego mamy, mamy na kartridżach.
Idziemy po Lego, Lego City.
No dobra, to możesz.
Ja chcę fioletową, albo nie wiem.
Ja cię pojechałem.
Ładne się kolory są.
Bym chciała to lekko.
I te z AliExpress Joy-Cony mają większy wybór kolorów i do tego jeszcze oświetlenie L E D owe, co akurat
Mega ładne. I wzorki mają.
tak, ten ma taki wzorek,
Takie są, nie mają.
a ten ma taki wzorek.
Ładne są.
Znaczy, a mogę mieć, a mogę mieć
Ale nie wyrywaj, Anastazja.
Ładne są.
ten?
Może mieć fioletowy?
Nie. Zobacz. I ładne są.
Ale ja teraz zadaję pytanie.
No, no dobra. Dobra, to są łapki. Dalej.
I z drugiej strony są białe.
Dobra, i przetestujemy, jak zagramy szybko w jakąś jedną rundkę, żeby tego nie przeciągać i powiecie, czy działam tak samo, czy gorzej, lepiej, czy bez różnicy.
No, to w tym coś w tym stylu.
Hej!
Ja. Hej, hej,
Na hej podnosisz.
Ja nie lubię starego.
hej.
Wibruje mocno. O, teraz tak już leciutko.
Czyli ma mocniejsze wibracje niż oryginał.
O, teraz jak się zmieniło, tak to tak, tak się mocno wibruje.
Dobra, pierwsza uwaga. O, to stukanie. Zobaczymy, czy dobrze odczuwa. No test.
O tak.
A sobie masz przetestować.
No.
To machnij.
Jak wibruje to tata, to wibruje ciągle, a tam to tak rzadko wibruje. Bo to trochę denerwuje, jak to denerwuje.
Kwestia przyzwyczajenia.
Bo na oryginalnych to tak nie wibruje mocno. O, i teraz, o, wibruje, wiesz tata, kiedy? Jak blisko jest światełko. Albo jak tak zrobisz.
To ja byłam tą stronę. No bo ja już dosyć obok ciebie.
Na razie tak.
O, no to kocham. Uci
Na razie to ty wygrywasz.
Ja?
Anastazja wygra?
Kilkoma punktami.
Ja to jak gram, to ja macham tak, nie patrzę na to. Kiedy powinno. Macham szybciej niż pokazuję.
O, to jest te ludzkie dziecko. No, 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 ja to ciebie celuję.
Szybciej muszę Anastazja.
Nie, to ciebie celuję.
Czekaj, zmieniam rękę sobie.
A to ma na jedzie.
No teraz Wiktoria.
O ty!
Bo no machasz szybko, nie tak jak ten, tylko widzisz? Dobrze, szybciej się zmęczycie. <laughs>
Oj, nie mogę.
Na razie pady działają dobrze.
Tutaj.
Remis.
O, koniec.
Dobra.
Ja to to. Ja.
Jeden punkcik więcej Wiktorii.
Ej no, pady działaj! Pady działaj!
Nie no, dobrze działają, widzę, że trzy punkciki z przewagi, czyli punkcik więcej jeszcze Anastazja ma przewagi, bo miała dwa, ma trzy. O, teraz zobaczymy koniki. A tu zależy od dnia chyba.
No!
Bo nieraz Anastazja skupi się, zasuwa, nieraz Wiktoria skupi się i zasuwa. Za szybko teraz Anastazja robi cały czas. O.
No teraz chyba to Anastazja wygra.
Nie, chyba ty.
Chyba nie.
No bo się skupiłam na chwilę.
No tu idę. No tutaj jeduję.
Na tym różowym jak jesteś, Anastazja, musisz machać.
No wiem.
Late, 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 nice, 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 early, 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 late, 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 late.
No ty
Ręka mnie już boli.
No teraz Wiktoria już chyba.
Ej, tata, pamiętasz, jak graliśmy i mieliśmy wszystko z rękami i jak nas ręka bolała?
Teraz szybciej. No. To z mamą nagraliśmy, nie?
No.
Bo jak z mamą gramy, to nie nagrywamy.
I mnie teraz tak ręka boli. Tak samo. dwa tysiące
My wtedy daliśmy.
dwa tysiące dwudziesty trzeci, daj dwadzieścia piąty. Siódmy. O. Ósmy.
To jest dwieście dwadzieścia osiem, a nie dwa tysiące.
No ale to zero trzeba dodać.
Bo muszę zdobyć jeszcze tylko...
No tu idę.
A nie, bo jeszcze dwa. Już.
Dawajcie, bo już zaraz finał waszego testowania.
No to i dobrze.
Ale działa wszystko normalnie, rozumiem.
Tak, tylko mnie ręka boli.
Dobra, teraz to uciekł.
pięćdziesiąt.
Ej, oni mieli na...
Zaraz zobaczymy, kto wygra i na koniec ocenianie sprzętu.
no.
I testy tego, co mówiliśmy.
Można, proszę pana, już to zakończyć?
Simuj. Nie.
Czemu?
No bo nie ma czemu.
dwieście osiemdziesiąt.
Nic nie mogę.
Musisz szybciej, Anastazja, a nie skakać.
No nie, muszę już do doniec to jest.
To nie skacz, skoro... Nie skacz, tylko rączkami.
Gdzie to jest do doniec?
No już są trzysta.
No, wyprzedać jeszcze bardziej.
Jezu.
Koniki na koniec. Szybkie koniki.
Nie, ja się
Eee, jeszcze raz.
Szybkie patataj.
chcę to.
Wszystkie patataj.
A daj. Dobra, tu było
Tak.
Prawie cię ścignęła.
już.
Było tak blisko.
No.
Było tak blisko.
To ona, to ja, to ja, to ja idę dała.
Ale Yoshi pierwsze, drugie, Anastazja. Pierwsze, drugie.
Ja już to wiem.
No.
Ja. Nie, ręka boli.
Ja, ja, to ja.
Ja mam około trzysta ile? Około, około trzystu. Ale patrzcie, jak tam zasłaniają wyniki, to jeden, dwa, na przykład ja wygrałem, to jeden, dwa.
Dobra, to...
Może być jak zasłonili.
No nie na drugie. czterysta dwadzieścia siedem.
Nie.
Na przykład trzysta osiemdziesiąt dziewięć.
Deska była najlepsza w tych rundach, a ja wszystkich.
W pierwszych dwóch rundach, a potem pozostałe.
Ale w konikach była gites tak
No, tylko pięć, tu trzy punkty.
lepsza niż w tych.
Najlepsze w uderzenia w główkę to najwięcej przewagi zyskałaś.
Gdzie?
Nie.
A.
Nie mocniej.
Dobra, to jeszcze zaraz ocenimy.
No.
Dzisiaj testujemy napój Rubicon o smaku brzoskwiniowym i Pringlesy keczupowe.
O smaku liczi i Pringlesy
Pić.
Taku.
keczupowe. To czego zaczynacie? Chyba od Pringlesów.
Może pić.
No, Pringlesy, no.
Okej. To okej.
To macie otwarte, możecie wykonać test.
Tak wyglądają.
Tata, to spróbujesz? Zaraz fajne.
Tak wyglądają.
No taki dodaję tutaj mają trochę ketchupa. Ketchup.
Mają zapach intensywny.
Ale nie podgryzłaś. A później nawet nie czujesz.
Hmm.
Okej.
Znalazły się kciuki i teraz ocena chipsów. I zobaczymy, czy tak samo przejdzie napój.
Napój.
Jak to się nazywa? Rubicon Litchi.
Nigdy nie jadłam liczi.
Dziwnie pachnie sobie.
Nigdy nie jadłam liczi.
To jest taki, no. To ja.
Mi on przypomina trochę, jak kiedyś u babci mojej był taki zapach różany. To były jakieś cukierki czy coś, taki bardziej z tym mi się kojarzy niż z litchi. Chociaż litchi też ma taki, taki specyficzny smak.
Ja czuję jaki.
To teraz na trzy i cztery dajecie ocenę.
Nie, nie. Ale czekaj, bo a mogę nie dać oceny.
To tak nie działa.
No popatrzcie.
Ten.
Albo ci smakuje coś, albo nie smakuje.
To jest gazowane, prawda? Jest, jest słodkie, jest gazowane, jest o smaku liczi.
Jest mega słodkie.
I to jakby jest... Gaz jest właśnie... Przez to, że jest gaz, to jest dobre, a jakby nie było tego gazu, to by było niedobre.
Więc tak.
No tak i tak.
Czyli dla was obu chipsy dobre, a napój niedobry.
A tata dla ciebie? Chipsy najpierw. To czy to? Chipsy.
To i to bym dał czerwone. Ale to ja, to...
Babciu, dziadku. <laughs>
Jeszcze szybko opowiemy ocenę Joy-Conów. Dla mnie dziesięć na dziesięć.
Czyli bez...
No, dziesięć na dziesięć, to co?
Porównując do oryginałów, co mamy dwa komplety, to jak?
No to nie, przepraszam, dziewięć i pół.
Tak jest. Bo dla mnie to jest trochę minus, że, że, że tak mocno wibruje, bo jeszcze się do tego nie przyzwyczaiłam.
Tak, tak samo jak to ja.
Czyli w skrócie, jak ktoś lubi większe wibracje, mocniejsze, to te Joy-Cony będą lepsze, a jak ktoś woli klasyczne, jakie są w oryginalnych, to bardziej spodobają się oryginalne.
No. Ale dziewięć i pół. Tylko to jest minus.
Ale działalność, wszystko działa tak samo.
Tak, tylko to, że mocniej wibruje.
Babciu, dziadku,
To na ten moment nasza ocena jest na tak, a zobaczymy, czy one szybciej się nie będą psuły, albo jakoś przez, szybciej się uszkodzą.
Albo że k- szybciej będą się rozładowywać.
No nie, baterie to mają podobne, to zobaczymy, czy nie będą
Aha, okej.
to,
gałki driftować, to tak się mówi.
Albo że no, driftować?
No, że będą uciekać, że będziesz nie ruszać padem, a ona będzie na, cały czas w jeden bok na przykład szła.
O, ok, aha.
to.
Babciu, dziadku.
Nie zapomnijcie o łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkę, buziaczki, serduszka.
Łapka w górę, subskrypcji, dzwoneczkiem, buzia.
Pa!